Siema, siema, siema moi drodzy widzowie, dzisiaj widzimy się w halloweenowym odcinku z gry Fun Run i było to bardzo wyczekiwana seria przez niektóre osoby na moim kanale, więc w sumie czemu nie, możemy zagrać. Więc zagramy sobie, nie wiem, z trzy quick race'y tak na rozgrzewkę. Jeżeli pamiętacie, że będziecie chcieli więcej takich odcinków, to zostawcie więcej łapek w górę, a na pewno takie odcinki będą. A, i mam zamiar za, y, nagrać z którymś y, z widzów odcinek z Fun Runa, więc y, jeżeli po tym odcinku będą powiedzmy cztery łapki w górę, nagrywam odcinek z widzem z Fun Runa. Dobra, powinien się skupić na grze, a nie o, na o gadaniu. Kurde, chciałem wziąć, ale okej. Dobra, cofaj się, ziomuś. Dobra, osłona zawsze się przyda. Dziękuję. Kurczyczki, zawsze o tym zapominam. Okej, jesteśmy pierwsi. O, jednak chyba nie. Kurde, dawno nie grałem, a forma, forma pewnie straciłem. Jak zawsze, nie? Kurde. Go. Dobra, drugi. Okej. Forma powiedzmy niestracona. Lecimy kolejny wyścig. Rolling Range i Tiny Tunnels. Okej, nowa mapa, czemu nie? Wziąłem eliksir. Nie, nie wziąłem tego. Okej. Zwolnijmy trochę. O, to se zwolniłem. Cofamy ich. Oj, kurde. Ej, karamba. Dobra. Aha. X. Ej, co to jest za porąbana mapa? X D. Trzeba go zatrzymać. Okej. Porąbana mapa. Jak ta gra. <laughs> Hehe, X D. Nie, dobra, żartuję. <laughs> Kurde, no. Idealnie użyłem. O. Czwarte miejsce. Nie, co najmniej trzecie, no. Czemu? Okej, dobra. Już pewnie przegrałem. Chyba że teraz coś, coś. Go, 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 go. Kurde, czwarte miejsce. Słabo. Słabo, słabo. A w sumie to nowa mapa to. Nie, trzeba się co, co dziwić. Okej. Mushroom Ditch. Czemu nie? Lecimy. O, idealnie piorun.
No i nice. Ogólnie bardzo dziękuję za e, wszystkie mm, komentarze na temat Fun Runa, czyli kiedy Fun Run? Wyczekujemy tego już nie wiadomo ile, kiedy nagrasz? No i pro, proszę, jest i Fun Run. Halloweenowa edycja. No i na cukierkowej mapie, hehe. Kurde, no cały czas te pułapki, no. Wiem, jak naz nazwę odcinek, Stracona forma. Czemu nie? Kurde, bo serio straciłem formę, bo dawno nie grałem. Znaczy ostatnio coś tam grałem, ale jak widać po odcinku trochę słabo idzie. Dobra, wóz do przodu. Do przodu. Do przodu jedziesz, Marek. Okej, jakaś pułapeczka, niech będzie. Pierwsze miejsce. Jest. Nice. Okej. No i nice. Okej. Więc dziękuję wam wszystkim za oglądanie tego odcinka. Trzymajcie się. Nara.